Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Jak widzicie, poranek na rafie, wszystko dopiero budzi się do życia. Ryby pomału zaczynają się budzić. E, dzisiaj miałem robić podmianę, jak co weekend. Przeważnie większość akwarystów tak robi. No ale jednak dzisiaj będę miał bardzo leniwy dzień. Nie chce mi się robić tej podmiany, zrobię ją może w poniedziałek. Z tego tytułu, że mam wolne, no to mogę sobie na to pozwolić. Teraz, no, mówiłem w wcześniejszym filmiku, że robię co tydzień podmianę, ale zdarzyło mi się przez te lato no, trochę, trochę to zaniedbać. Ale nic się nie dzieje złego. Akwarium jak miało się dobrze, tak się ma. Pokażę Wam skałę, którą sobie do nowego akwarium pokleiłem. Pokleiłem tą skałę klejem z firmy Aquaforest. Zaraz sobie pokażę Wam. Jest to dość popularny klej Stonefix z Aquaforest. Koszt takiego to trzydzieści dziewięć złotych. Klejenie, przygotowanie tego kleju, no to jest naprawdę bardzo proste. No tak naprawdę robicie to intuicyjnie, nie? Bo to co tam jest skomplikowanego, woda, dodajecie klej, mieszacie i no i, i kleimy, nie? I od razu powiem Wam tak. Pokażę Wam za chwilę skałę, którą zrobiłem, którą uformowałem. Oczywiście wizję miałem wcześniej inną, yy, ale ta wizja się zmieniła po drugim piwie. Także jak kleicie, w ramach relaksu nie spożywajcie alkoholu. Ja wypiłem trzy piwa. Wiadomo, że może ciutkę do głowy mi ten alkohol uderzył. No i sformułowałem, sformowałem no troszeczkę, yy, troszeczkę tą skałę inaczej niż chciałem. Już Wam pokazuję. Oto skała powstała po spożyciu alkoholu. Jak widzicie, klej strasznie się wyróżnia w tej formacji skalnej. No co mam wam powiedzieć, no lipa jest. No może to rozwalę, może nie. Może jakoś e, ten klej zasłonię, żeby to bardziej wyglądało naturalnie. Ale w sumie chyba nie ma tragedii. W akwarium to wygląda zacnie. No ale... Ale to zobaczycie, jak już będzie powstawało to akwarium. Także e, ta formacja skalna powstała pod wpływem alkoholu, nie? <laughs> No, nie, zach- nie zachęcam do takich rzeczy. No ale co zrobić? Mam urlop, także pozwoliłem sobie na takie szaleństwo. E, ta skała będzie umieszczona e, Będą dwie skały tak, tak naprawdę. Środek będzie pusty. Na tej skale, którą przed chwilą Wam pokazałem, będą L P S-y, czyli nie za dużo koralowców, bo mam tylko cztery L P S-y, mam tą eufilię, mam Dunkę. Kurczę, jak się ten koral, koral nazywał? Kalustrea chyba, ten tutaj. Cały czas zapominam nazwę tego koralowca. Czekajcie, raz, dwa, trzy. A, i tu jest jeszcze jedna eufilia, tu jest mój palec, ta. No i je poprzyklejam właśnie na tą skałę, którą zrobiłem. Jest dość wysoka. No, zobaczymy, zobaczycie za jakiś czas. Jak już będzie założone, zalane, to wszystko Wam pokażę. A druga skała będzie z koralami miękkimi. A S P S jeszcze nie wiem, gdzie umieszczę. Zapewne gdzieś, gdzieś w dole, bo te montipory ładnie wyglądają właśnie w tych dolnych partiach. Jak już mówiłem w filmiku wcześniejszym, montipory na górze raczej nie są zalecane, by je umieszczać z tego tytułu, że zacieniają resztę koralowców. No. No i co tu się jeszcze ciekawego dzieje? Za niedługo, czyli pewnie w ten poniedziałek, uzupełnię balinga, bo K H i C A już świeci się tam rezerwa w butelkach. Uzupełniłem tylko ten Ref Mineral Salt i magnes, bo mam pompę, która ma trzy kanały dozujące, no i muszę sobie jakoś radzić. K H jest osobno, C A jest osobno i magnes i ta sól bez soli są razem. No. A, powiem Wam może jeszcze o przygodzie, która mi się przytrafiła w nocy. dwudziesta druga, wybiło korki. Lecę załączyć te korki, znowu wybiło. No mówię, zerknę do akwarium, czy przypadkiem gdzieś woda się nie wylała. No i miałem rację. Co najgorsza, wydawało mi się, że akwarium przecieka. Ale po głębszej analizie źródła tego wycieku okazało się, że ślimak wszedł do kaskady. Ta kaskada oczywiście wyrzuca wodę, a oporem tej wody, dla tej wody był ten ślimak. No i taka mała mini fala powstawała i wylewała woda się po kaskadzie. A lampa miała kabelek oparty o kaskadę, no i sobie stopniowo ta woda ściekała aż do zasilacza. No i w tym zasilaczu była woj-, wo-, wojna. Była woda. No i tak powstało, powstało spięcie. Szybko odłączyłem lampę, wsadziłem do ryżu. Nie wiem, skąd ten pomysł. Kiedyś słyszałem, że jak telefon e, Telefon się zamoczy, to się wsadza do ryżu, no i to niby działa. No i w sumie zadziałało. Ślimaki od razu wyleciały z akwarium, te, które sprawiły tą niespodziankę nieciekawą. Oczywiście stresu miałem dużo, bo myślałem, że mi akwarium przecieka. No ale dzięki Bogu nie. Ślimaki wylądowały w kiblu. Możecie sobie pomyśleć, co chcecie o mnie, że zabijam zwierzaki, ale nie miałem co z nimi zrobić, a nie chciałem, by taka sytuacja się powtórzyła po raz drugi. Ja sobie piję kawę, niedzielę spędzam nieaktywnie. To tyle na dziś. Jeżeli macie ochotę, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę albo w dół. I tyle. Pozdrawiam. Cześć.